W dzisiejszym odcinku będziemy porównywać najtańsze i najdroższe jedzenie, jakie znalazłam w danej kategorii. Będziemy testować rzeczy takie jak pizza za 170 zł czy hot doga za 100 zł. Ja nie wiem, co tam jest.
To brzmi całkiem smacznie.
Ale zaczynamy od hot doga za 2,50 z Ikei. Z tego, co widziałam, jest on w opcji wege i Mati nigdy nie jadł hot dogu z Ikei. To jest idealny moment, żebyś go przetestował.
Dobrze, bo akurat jestem głodny.
Ale z tego, co wiem, to ludzie kochają to jedzenie z Ikei, więc wydaje mi się, że powinno być dobre. Albo kochają, bo jest takie tanie.
Ale ta cena jest taka podejrzana, mam wrażenie. Normalnie hot dog ile jest?
Tak.
10 zł? Trochę więcej może?
No, wydaje mi się, że najtaniej to w Żabce jest za 5 zł, ale no wiecie.
Różnie. Nie, nie, nie. Tu jest najtaniej. Tu masz 2,50.
No tak, ale wiesz, no Ikea nie jest na każdym kroku, tak?
Hot dog 3 zł i wege hot dog 2,50.
Dodaj do zamówienia.
Zastanawiam się, jakiego rozmiaru będzie ten hot dog. Taki, taki, taki.
No nie no, wyglądają na normalnego rozmiaru, takie duże hot dogi.
Tak?
To po prostu to jest ich polityka.
No to jestem ciekaw. Bardzo dobrze, to się szanuje.
No dobra, zrobili tego hot doga tak błyskawicznie, chyba w 40 sekund. My nie zdążyliśmy się zorientować, co my mamy zrobić tutaj, a on już czekał na nas. Nie jest największy, nie jest najmniejszy, ale wygląda ekstra. Nawet ma prażoną cebulkę i jakąś kapustę.
To dobrze, bo prażona cebulka to jest najlepsza na świecie.
Idziemy jeszcze po darmową musztardkę i ketchup.
To co, jesteś gotowa na wielki test?
Uwaga. Jestem gotowa.
Jak oceniasz wege hot doga, skarbie?
Ej, mega dobry.
Tak?
No, naprawdę jest mega dobry. Ale nie wiem, co to jest najlepsze. Musztarda, ketchup czy cebulka? Czy sam hot dog?
Na pewno cebulka prażona, bądźmy szczerzy. Uwaga, to jest mój pierwszy raz z tym hot dogiem.
I jak, i jak, i jak? Dobry, co nie?
Taki curry trochę, bardzo dobry.
Ej, no jak za 2,50 to jest rewelacyjne moim zdaniem. Nie wiem, czy pobiję tego hot doga za 100 zł.
Ja się zastanawiam, co jest w tym hot dogu za 100 zł. Hot dog za stówę.
Hot dog za 2,50 zjedzony, teraz idziemy po hot doga za stówkę.
Śmiesznie przyjechać do Ikei na samego hot doga, gdzie sam transport był o wiele droższy niż zjedzenie tej bułki, ale było smacznie.
Tak, tak! Było smacznie, było tanio, idziemy dalej. Dotarliśmy do hot doga za 100 zł. Wygląda całkiem ładnie to miejsce. Chociaż nie wiem, czy wygląda na takie wykwintne, żeby jeść hot doga z homarem.
Ja mam do ciebie takie pytanie. Zastanów się, jaki był twój najlepszy zakup za 100 zł w całym twoim życiu?
Na pewno nie ten hot dog, chociaż jeszcze nie mówię hop.
<laughs> No tak, nigdy nie mów nigdy, może będzie najlepszy.
Tak, więc idziemy sprawdzić. Dobra, mamy menu i jest, patrzcie, bułka z homarem. Zobaczcie, jakie w ogóle oni mają tutaj wybory dziwne, ze ślimakiem, z małżami, z krewetkami. Ciekawe. Dzień dobry, ja bym poprosiła tego hot doga z homarem. A jaki jest czas oczekiwania?
Myślę, że tak maksymalnie do 12 minut.
Okej, super. Myślisz, że ta bułka będzie jakaś inna i że ten hot dog będzie miał jakieś dodatki? Czy to po prostu będzie zwykła bułka i homar?
Wydaje się, że będzie zwykła bułka i homar, to jest mój strzał.
No kurczę, w sumie mój chyba też, ale mam nadzieję, że jednak coś tam będzie więcej.
Ja też.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dobra, ej, wygląda to lepiej niż myślałam, bo myślałam, że po prostu będzie taka packa włożona, a jest to podzielone na części. Bułka wydaje się zdecydowanie lepsza niż ta z Ikei. Tak jakby sami ją wypiekali i jest taka cieplutka. Ekstra. O, patrzcie na to. Ja nigdy nie jadłam chyba homara i nie wiem, jak się je homara, więc cieszę się, że on jest tutaj.
A ty czemu go wyrzuciłaś?
No bo tamto było takie obrzydliwe.
Skarbie, ale to jest za to właśnie, bo zapłaciłaś.
Tu mam homara jeszcze. Z tego co widzę, to jest w sumie sam homar i sosik i delikatny szczypiorek. Próbujemy. Dobre.
Tak?
Mega dobre, w sensie, czy normalnie bym dała za taką bułkę 100 zł? No nie, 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 ale jest naprawdę dobre. Smakuje mi. Mati, największy przeciwnik owoców morza i wszystkiego rybnego. Jak ci smakuje? <laughs>
Ja nie przepadam za takimi owocami morza, ale w smaku jest dobre.
Tak, smakuje ci? To zjesz całe. Przed chwilą weszły jakieś panie i świetnie to podsumowały. O, mamy tu jakieś hot dogi. Hot dog za 99 zł. Nie, nie, wychodzimy.
To by było całkiem dobre, gdyby tego homara tylko wyrzucić. Bez tego byłoby pyszne.
No tak, w sensie teraz mam taki dziwny posmak po tym homarze. Pierwszy gryz był super, ale ja jednak nie jestem fanką homaru.
Sosik smaczny.
Mati już hot doga dojada, a w sumie to wyrzucił tego homara tutaj. A przed nami jeszcze pizza za 170 zł. Mam nadzieję, że będzie smaczniejsza.
Ja dzisiaj mam dzień pełen marzeń, słuchajcie, takie jedzenie, no ten homar <laughs> tylko. Ale w pizzy jestem najbardziej ciekaw.
To po prostu... My nie dorośliśmy do takich smaków. Ta pizza też ma być z jakąś nie wiadomo jaką wołowiną, truflami. Mam wrażenie, że nie będzie nam to smakować, chociaż...
Skarbie, uczymy się, to na pewno będzie dobre.
Ale najpierw idziemy po najtańszą pizzę. Jesteśmy pod najtańszą pizzą w Warszawie, jaką udało mi się znaleźć. I oczywiście mogłam kupić jakąś mrożonkę w sklepie i pójść do najdroższej restauracji, ale chciałam porównywać restauracje, tak żeby to było fair. Średnia cena takiej pizzy w Warszawie to jakieś 30 zł, a ta kosztuje 21, więc myślę, że duża różnica.
No w sumie jest duża różnica, no.
Serio wygląda całkiem spoko, taka urocza. Co prawda jest chyba pusta, ale dajmy jej szansę.
Będzie dobrze, ale malutka w ogóle.
Jednak nie jest pusto, w sumie zostały tylko dwa wolne stoliki, więc plusik. Na miejscu menu jest jeszcze tańsze niż jak patrzyłam online i margarita mała kosztuje 20 zł.
O. No.
No to rewelacja, słuchajcie, rewelacja, bierzemy to. Ciekawa jestem, czy to będzie taka włoska pizza, czy amerykańska, polska, wiecie, że włoska to tylko mozzarella dadzą, czy taki po prostu żółty ser sypany. Przyszła już pizza i powiem wam, że jest naprawdę duża, jak na 20 zł i jestem pod wrażeniem. No jest taka typowa amerykańska, wiecie, ser, oliwa. Szkoda tylko, że nie mamy sosu czosnkowego, dostaliśmy jakiś sos pomidorowy.
<laughs> Zapomnieliśmy wziąć.
A ja nie lubię sosu pomidorowego, no ale dobra. Uwaga, wielki test. Jest mega ser.
Na najtańszym w Warszawie, skarbie.
Smaczna, taki typowy placek z serem i z oliwą, mega tłuste, ale jak ktoś lubi taką amerykańską pizzę, to na pewno mu zasmakuje. Myślę, że jest spoko.
No właśnie tak mi się też wydawało, że będzie dosyć tłusta, tak przynajmniej wygląda.
Tak, jest, ale jest naprawdę smaczna.
No ale tym się chyba też charakteryzują amerykańskie pizze, nie? Tak mi się wydaje.
Tak, i te nasze polskie w sumie, tylko włoskie są takie leciutkie, ale jest naprawdę spoko.
No w sumie tak.
Za taką cenę rewelacja. To jest ponoć najtańsza pizza w Warszawie.
A jest naprawdę duża.
Tak, jest naprawdę duża. Za 170 zł, którą zaraz będziemy jeść, jest w menu jako przystawka i ja się boję, jakiej wielkości ona będzie.
No ja też. To nigdy nie wiadomo się tego spodziewać zawsze.
No, 170 zł za pizzę, która jest przystawką. A ta jest za 20.
Co może pójść nie tak? Co może pójść nie tak?
No właśnie, to jest za 20 zł. Jest smaczna, tylko no ja wolę jednak te takie włoskie pizze, więc Mati, oddaję ci ją.
<laughs> Dziękuję. Cały dzień wyżerki dzisiaj mam.
Dotarliśmy do jednej z najdroższych restauracji w Warszawie na pizzę za 170 zł i co?
<laughs>
Zamknięta jest, nigdzie nie jest napisane, że jest zamknięta. Dzwoniliśmy do nich i okazało się, że dopiero za tydzień otwierają, bo mają teraz przerwę świąteczno-noworoczną. Więc musimy poczekać tydzień, żeby spróbować tej pizzy.
Dosłownie będziemy specjalnie tydzień tutaj czekać.
Tak, no bo musimy jej spróbować, no jak to?
Więc widzimy się za sekundę. I jesteśmy! <laughs>
Jesteśmy, minął tydzień. Powiem wam, że się niesamowicie stresuję, żeby pójść do tej restauracji. Jest tutaj dress code, jest ta restauracja przewodników. Myślałem, czy jakkolwiek to się nie zwie. Więc wchodzimy i zobaczymy, czy ta pizza będzie dobra. Dotarliśmy do restauracji i czekamy na naszą przystaweczkę.
No, takiej pizzy jeszcze nie widziałem, jestem ciekaw, bo restauracja wygląda niesamowicie, tu jest tyle kelnerów, tu jest przecudownie.
Tak po prostu się nami zaopiekowali, że ja się zestresowałam. Ja po prostu jestem tak zestresowana tutaj, że cieszę się, że mamy po prostu takie ukryte miejsce.
Dostaliśmy nawet teraz jakąś taką poczekajkę, mamy tutaj piankę i dostaliśmy też łososia do tego.
Piankę z kalafiora.
Wygląda to wszystko super, jestem ciekaw, jak smakuje, bo w takiej restauracji chyba jeszcze nie byliśmy, wydaje mi się. Uwaga.
Myślisz, że dobrze to jesz?
A czy to ma znaczenie? <laughs> Naprawdę jest to smaczne, smakuje jak taki musik, a to jest dopiero wstęp do naszej pizzki, na którą nie mogę się doczekać. Do tego wszystkiego dostaliśmy jeszcze, czajcie, masło sprowadzone prosto z Francji, brioszkę i chleb wypiekany na miejscu.
Jak dla mnie rewelacja.
I teraz klucz pytanie, jak to zjeść? <laughs> Ty, ale wygląda to dobrze.
Przyszła nasza pizza, kochani. Przepraszam, ja nie umiem się powstrzymać. Uwaga, tak wygląda pizza za 170 zł. Mati, jakieś przemyślenia? Dobra, Mati, testujemy ją.
No dobra, takiej pizzy jeszcze nie jadłem, muszę przyznać.
Ja też nie.
Jest wielkości mojej dłoni, nawet trochę mniejsza.
I ma chyba koniczynę na sobie, czy co to jest?
Chyba tak.
Jak?
Wow.
Dobra.
Bardzo dobra. To jest najlepszej jakości wołowina, jaka jest chyba tylko możliwa. Tak zrozumiałem. To najlepsze mięso, jakie jadłem w życiu. Czy pizza, to nie wiem, ale jest przefenomenalna.
Teraz moja kolej. Uwaga.
Co nie?
Mega dobre. Bardziej przypomina mi grzankę niż pizzę, ale jest rewelacyjne. Naprawdę. 10 na 10. Mieliśmy już przystawkę, czyli hot dogi, danie główne, czyli pizzę i przyszedł czas na deserek. Wzięliśmy najbardziej podstawową drożdżówkę z serem. Ona jest akurat z Żabki, kosztowała w sumie 3 zł. No i co? No i próbujemy, tak? Myślę, że tutaj nie ma jakiejś dużej filozofii.
Będzie duża filozofia, jak zaraz pójdziemy na najdroższą drożdżówkę z serem. A póki co?
O! Sucha. Sucha. I nie czuję sera.
Ej, faktycznie bardzo sucha, no.
I nie ma sera, pewnie gdzieś tam w głębi jest. Mam nadzieję, że zaraz drożdżówki od pani Magdy Gessler będą o wiele lepsze, ale szczerze mówiąc boję się, ile one kosztują, bo pamiętam, że zawsze na tłusty czwartek jest afera, że jej pączki są takie <laughs> drogie.
Sam o tym też słyszałem, bo na przykład, że niektóre pączki tam dwie dychy kosztują, co jest dosyć dużo jak na pączki, powiedzmy sobie szczerze, no.
No tak. No oczywiście, że to jest dużo, ale to jest od pani Magdy Gessler, więc wiadomo, no.
<laughs> Bardzo. Ale no właśnie, to są od pani Magdy Gessler, więc czego oczekujesz?
No mam nadzieję, że będzie lepsza, bo ta drożdżówka to takie 1 na 10, naprawdę.
Może to była kwestia tego, że jest późniejsza godzina, nie wiem, ale było suche.
Bo słuchaj, bez sera.
<laughs> Naprawdę suche.
Zbliżamy się do cukierni restauracji od pani Magdy Gessler. Zawsze chciałam tu przyjść.
Faktycznie, ile razy ty o tym mówiłaś, nie?
I spójrzcie, jak tu jest pięknie. Już mi się podoba. Ale jestem ciekawa, ile kosztuje ta drożdżówka z serem. Drożdżówka z serem na miejscu, tak. I to wszystko.
To wszystko, no?
Tak, przyszła nasza drożdżóweczka z serem. Wygląda bardziej jak taki ogromny kawał ciasta, tak na dobrą sprawę.
Wygląda zupełnie inaczej niż tamto.
Tak, tu widać, że jest ser. Na pewno jest więcej sera niż ciasta, ale ta drożdżówka kosztowała 25 zł.
Sprawdźmy, czy warto, bo może warto.
Już widzę, że są tu rodzynki. Ja nie cierpię rodzynek. Zawsze jak jest sernik, to bez rodzynek.
Wika, wielki test. Szliśmy tutaj tyle kilometrów. <laughs> Tak.
Mega dobre. Ale tak jak mówiłam, jest sam ser i nie czuję ciasta.
Wow.
Wolałabym coś pomiędzy, gdzie jest ciasto i ser, ale mega dobre.
Czyli warto.
W sumie jakbyśmy mieli wybrać jako ciasto do kawy, to warto.
Tyle zachwalasz, ale jest zupełnie inna konsystencja niż w tym, jaka była wcześniej, nie?
Tak! I widać, że to jest świeże.
Mmm.
Mega dobre.
To jest nawet tak dobre, że z rodzynką jem, a to się nie zdarza często.
No. Dzięki za oglądanie, a jeżeli chcecie obejrzeć jakiś inny odcinek z jedzeniem, to klikajcie tutaj i widzimy się u Gordona Ramsaya.
Uuu.